Cześć kochani, witajcie w nowym filmie. Dzisiaj przychodzę z nieco innym filmem do Was. I pomysł na ten film, słuchajcie, w mojej głowie narodził się po tym, jak dostałam wiadomość od jednej z Was z poradą, jak zakończyć związek, który ona wie, że jest toksyczny, w którym tkwi bardzo długo. I poprosiła mnie o pomoc. Oczywiście było to przesłane mailowo, nie w komentarzach, żeby oczywiście nikt nie widział. I powiem Wam szczerze, że już też kiedyś w komentarzu dostałam taką prośbę, czy mogłabym taki film nagrać. I stwierdziłam, że w sumie w swoim środowisku mam co najmniej trzy kobiety z obserwacji, które żyją w takich związkach i nie mogą się z tych związków jakby wydostać, no bo to jest naprawdę takie więzienie, w którym one tkwią. I stwierdziłam, że nie na swojej podstawie, bo to też nie o to chodzi, żebym opowiadała o swoich prywatnych sprawach i o swojej przeszłości, ale na podstawie właśnie tego, co zaobserwowałam w swoim środowisku, opowiedzieć Wam i podać Wam tak naprawdę jeden przepis, który jest bardzo prosty i który niektórym się może wydać bardzo taki kontrowersyjny i dyskusyjny, ale moim zdaniem jedyne rozwiązanie na wydostanie się właśnie z takiego toksycznego związku. Nie wiem, czy słuchajcie, nie mam, raczej na pewno nie mam wprawy w takich um, filmach pogadankowych. Mogę być chaotyczna, nie wiem, czy ten film w ogóle się pojawi, zadecyduję, um, wtedy podejmę decyzję, jak będę go po prostu montować dla Was. Więc mogę być trochę chaotyczna, wybaczcie mi, ale stwierdziłam, że ten mój urodowy kanał i, i wykorzystam po prostu, żeby też komuś może pomóc ułatwić podjęcie tak naprawdę najważniejszej decyzji w życiu, bo to od tego zależy wasze szczęście, wasza przyszłość i w ogóle, w ogóle wszystko. Słuchajcie, zacznę od tego, że um, w swoim środowisku, no nie chcę tutaj wchodzić w szczegóły, ale przynajmniej znam trzy osoby, trzy takie pary, które żyją w takich związkach. I też na wstępie chciałabym zaznaczyć, że absolutnie nie chcę wchodzić tutaj w relacje jakieś małżeńskie, bo nie mówię tutaj o małżeństwach czy małżeństwach z dziećmi, mówię tutaj o związkach niesformalizowanych, bo oczywiście małżeństwa z dziećmi to jest w ogóle inna sytuacja. Ja też nie mam wśród swoich znajomych właśnie takich małżeństw i też to jest, nie, nie ma co w ogóle o tym mówić, mówię tutaj o związkach. No i słuchajcie, są to związki długoletnie. I powiem Wam szczerze, że nigdy, przenigdy nie zrozumiem kobiet, które żyją w związkach, gdzie facet na przykład trzy razy je zdradził i one do niego wracają, a mam wśród swoich, w gronie znajomych taką osobę.
em, która po prostu nie potrafi się wydostać z takiego związku. Em, mam też osoby, które e, rozstają się przynajmniej raz na pół roku. E, I też zaobserwowałam w swoim środowisku osoby też zaręczone, które planują ślub, ale na przykład po kłótni mówią sobie, że tego ślubu nie będzie. To po prostu nigdy tego, naprawdę nigdy tego nie zrozumiem, bo ja nigdy, przenigdy nie chciałabym zbudować małżeństwa, związku na tym, że w każdej chwili ktoś może mi powiedzieć, że tego, że po prostu może sobie odejść i, i po prostu wziąć rozwód albo zerwać zaręczyny. Nigdy w życiu bym nie chciała budować czegoś takiego, a widzę, że to jest naprawdę notoryczne i jeśli dalej oglądacie ten film, to napiszcie mi na dole w komentarzach, czy macie w gronie swoich znajomych właśnie takie osoby, które żyją w tych związkach, czy opowiedziały Wam swoją historię, czy może sami się męczycie właśnie z podjęciem takiej decyzji. Uważam, że podjęcie decyzji i takiej, wiecie, która wpływa tak naprawdę na Wasze życie, bo Wy budujecie swoją przyszłość z taką osobą, jest bardzo, bardzo ważne i potrzeba tutaj odwagi. Uważam, że tkwienie w takich toksycznych związkach, gdzie facet Was poniża, szantażuje, że odejdzie, zdradza, wynika z tego, że kobieta ma po prostu niską samoocenę, że boi się samotności, myśli, że to ten jedyny, że już więcej takiego nie znajdzie, że jest gruba, że jest brzydka, że już nikt jej więcej nie pokocha. I ja to jak najbardziej, słuchajcie, rozumiem. Rozumiem, że ktoś ma takie lęki, ale nigdy, przenigdy, słuchajcie, nie zrozumiem tego, jak można przez na przykład pięć, sześć lat, siedem, osiem, dziesięć, też znam takie związki dziesięcioletnie, e, które e, przynajmniej raz na pół roku e, się rozstają i do siebie wracają, albo mają taki kryzys, że po prostu pojawiła się zdrada i sobie po prostu to wybaczają, a za rok jest to samo. Naprawdę nigdy tego nie zrozumiem. E, I naprawdę z bólem serca obserwuję coś takiego i mam ochotę potrząsnąć tą kobietą, po prostu ją obudzić i powiedzieć, co ty robisz? Dlaczego ty czekasz na swój ślub, który masz za rok i tkwisz w tak beznadziejnym związku? Naprawdę to jest dla mnie niebywałe i no ja nigdy nie budowałabym takiej relacji, nigdy przenigdy, ale wiem, że ciężko jest ją zakończyć. To wiem, bo myślę, że każdy z Was to przeżył. Ja, Wy kiedyś, kiedy miałyście jakieś związki i próbowałyście i zakończyłyście ten związek. Wiem, że to jest ciężkie, ale powiem Wam, że mam jeden sposób, który naprawdę ułatwi Wam podjęcie tej decyzji i on może być kontrowersyjny, on może niekoniecznie niektórym się spodobać, ale uważam, że jest to jedyny sposób, żeby taką kobietę wyciągnąć tak naprawdę z dramatu i z koszmaru, który przechodzi, bo uważam, że ktoś, kto niszczy Wam życie i zdrowie psychiczne, Jest koszmarem, który Was spotkał. Tak, tak myślę i, i jestem tego pewna, bo też zaobserwowałam w swoim środowisku takie osoby, które naprawdę są zniszczone, które schudły dziesięć kilo przez taki związek, a po prostu no ale co, no tak, takie mam życie i ktoś sobie myśli, no tak trafiło, no ale no miłość taka jest, że trzeba cierpieć, że trzeba znosić bóle. Przecież ym, w każdym związku są kryzysy i w każdych małżeństwach są kryzysy i trzeba to przecierpieć. Słuchajcie, to jest najgorszy błąd. Jeśli przed wzięciem ślubu, kiedy jeszcze przed pojawieniem się dzieci, wy macie takie kryzysy w swoich związkach, to uwierzcie mi, że jak pojawią się problemy e, jakieś, wiecie, finansowe, czy takie poważniejsze, które mają małżeństwa z dziećmi, to uwierzcie mi, że em, ten związek nie przetrwa próby czasu. Uwierzcie mi, jak się pojawią poważne problemy. Uważam, że jeśli kobieta ma problem z zakończeniem swojego toksycznego związku, w którym tkwi pięć albo sześć, siedem, osiem, dziesięć lat i jest w tym związku poniżana, nie jest szczęśliwa, uważam, że powinna odejść i natychmiast znaleźć sobie nowego faceta. Uważam, że powinna się otworzyć na nową relację. Uważam, że powinna zacząć wychodzić do ludzi, do swoich znajomych. Uważam, że też znajomi jej powinni w tym pomóc, czyli otworzyć ją na nowe relacje i pobawić się w tak zwane swatki. I wiem, co teraz napiszecie, że to jest chore, że to jest niemoralne, jak można z kilkuletniego związku od razu wejść w nowy związek. Słuchajcie, dla niektórych wyda się to chore, ale dla mnie chore jest to, jak można tkwić w siedmioletnim, dziesięcioletnim związku, w którym rozstajesz się mniej więcej co roku i do niego znowu powracasz. I to jest dla mnie chore, jak można wybaczać na przykład zdrady faceta, albo poniżanie, albo szantażowanie. To jest dla mnie chore, a nie to, że próbujesz zamknąć stary rozdział i otworzyć nowy i być szczęśliwa i ktoś może, nowa osoba może ci w tym pomóc i zapomnieć o tej toksycznej relacji. Naprawdę uważam, że ciężko jest słabej psychicznie osobie, czyli kobiecie, odejść i po prostu być samotną i po prostu, wiecie, bo ta kobieta jest tak uzależniona od swojego faceta, który naprawdę sprytnie potrafi ją przekabacić, sprytnie potrafi ją podejść, bo ją po prostu zna kilka lat, żeby od niego nie odchodziła. Ciężko jest tak naprawdę odejść, bo ona jest już przyzwyczajona do tego, skoro co roku e, powtarza ten schemat. Więc myślę, że łatwiej jest po prostu zacząć nowe życie, a nowe życie możecie zacząć tylko z nowym gronem znajomych, z nowym partnerem. Nawet słuchajcie, ja nie mówię o tym, że ktoś musi od razu wskoczyć w nowy związek. Ja po prostu mówię o tym, żeby chociaż spróbować, żeby się po prostu otworzyć. Jeśli wam nic z tego nie wyjdzie, nie szkodzi, ale słuchajcie, sam fakt y, dla waszej psychiki, że po prostu spróbowałyście, że się otworzyłyście i samo to wam da taką odwagę, że możecie spróbować, że nie będziecie mieć ochoty wracać, uwierzcie, do tego starego scenariusza. Nie znam osoby, która której by się nie udało. A słuchajcie, mam wśród znajomych dwie osoby, którym to doradziłam. Nie tylko ja, ale grono takich moich znajomych, koleżanek siedziałyśmy i po prostu tłukłyśmy do głowy naszej przyjaciółce, żeby właśnie to zrobiła. I słuchajcie, ona jest teraz w długoletnim, długoletnim, dwuletnim związku, za parę miesięcy ma ślub, no i e, pojawiło się dziecko, więc jest bardzo szczęśliwa i słuchajcie, naprawdę to się da, naprawdę się da i uwierzcie mi, a ja dobrze wiem, o czym mówię, naprawdę dobrze wiem, o czym mówię, zakończycie taką toksyczną relację, e, zaczniecie nową i tak sobie pomyślicie, że nigdy, przenigdy w życiu byście się nie chciały cofnąć do tego, co było. Że to jest niebo a ziemia, naprawdę. I ja mocno za Was trzymam kciuki, żebyście się chociaż otworzyły na nowe grono znajomych, na nowy związek. Jeśli się nie uda, to nic, ale przynajmniej spróbowałyście. Uwierzcie mi, że to daje dużo, tak jak już Wam wcześniej mówiłam. I za Was trzymam mocno kciuki. Pamiętajcie, że same nie dacie sobie rady. Niestety to jest taki ogrom em, emocji, e, przyzwyczajeń, e, milion myśli, uczuć, że możecie sobie po prostu z tym nie poradzić. Wiem, że jest ciężko, ale uwierzcie mi, że dacie radę i e, jestem bardzo ciekawa, co sądzicie o takim rozwiązaniu. E, jestem bardzo ciekawa, czy Wy może byłyście w takiej sytuacji i przeszłyście coś przez takie właśnie mm, sytuacje. Napiszcie mi na dole w komentarzach. E, no i podzielcie się swoimi historiami, podzielcie się historiami swoich znajomych. Jestem bardzo ciekawa e, i no mam nadzieję, że ten film się pojawi. Nie jestem jeszcze pewna, ale mm, myślę, że takim filmem e, mogę pomóc e, wielu osobom. Jeśli w ogóle lubicie takie filmy pogadankowe w moim wykonaniu, to napiszcie mi na dole w komentarzach, na jaki temat chcielibyście e, usłyszeć kolejną pogadankę. Może na temat hejtu, może na temat mm, jakichś problemów w szkole z koleżankami, jak e, nie przejmować się krytyką. No to chętnie dla Was coś takiego nagram. No i co, ja się z Wami żegnam. Osobom, które, z które utożsamiły się z tą historią, którą opowiadałam, trzymam za Was kciuki i jestem z Wami. Dajcie mi znać na dole w komentarzach, odezwijcie się albo mailowo, albo w wiadomościach prywatnych. Całuję Was, ściskam, buziaki do następnych filmów. Pa, pa!